Wszyscy od lat zadawali sobie to samo pytanie, jak naprawdę wygląda relacja Michała Wiśniewskiego i Jacka Łągwy. Czy to tylko współpraca artystyczna, czy może coś więcej, czy za kulisami Ich troje kryje się historia przyjaźni pełnej wzlotów i upadków, a może napięcia, które z czasem przybrały nieoczekiwany obrót teraz po latach domysłów i półsłówek. Prawda wreszcie wychodzi na jaw. A to, co się ujawnia, zaskakuje nawet najbardziej oddanych fanów. Bo nikt nie spodziewał się, że za kolorowymi włosami, scenicznymi gestami i przebojami znanymi w całej Polsce skrywa się opowieść tak wielowarstwowa, tak ludzka i jednocześnie dramatyczna. To nie jest tylko historia o muzyce, to opowieść o emocjach, o lojalności, zdradzie, o momentach, w których wszystko mogło się rozpaść i tych, w których jedno spojrzenie wystarczało, by znów razem wejść na scenę. W tym materiale odkrywamy kulisy relacji, która kształtowała polską scenę popową. Pokażemy wam momenty napięcia, cichego żalu, ale i wzruszającej bliskości między dwoma mężczyznami, którzy przez dekady współtworzyli jedną z najbardziej barwnych historii show biznesu. Przygotujcie się na emocjonalny rollercoaster, na fakty, które były skrzętnie ukrywane i wypowiedzi, które wiele wyjaśniają, ale też zostawiają miejsce na refleksję, jeśli interesują Was zakulisowe tajemnice, jeśli chcecie zrozumieć, co tak naprawdę działo się między Wiśniewskim a Łągwą, koniecznie zostańcie z nami, zasubskrybujcie kanał, kliknijcie dzwoneczek, by nie przegapić kolejnych materiałów i podzielcie się tym filmem z innymi, bo to, co usłyszycie, może zmienić sposób, w jaki patrzycie na jedną z najważniejszych duetów w historii polskiej muzyki. W świecie show biznesu prawdziwa przyjaźń to rzadkość, zwłaszcza taka, która potrafi przetrwać dekady, medialne burze i odmienne osobowości. Gdy spojrzymy na historię zespołu Ich Troje, wydawać by się mogło, że Michała Wiśniewskiego i Jacka Łągwę łączy nierozerwalna więź. Duet, który przez lata trzymał w garści miliony słuchaczy, kreując widowiska na miarę europejskich scen. Jednak za kolorowym wizerunkiem zespołu kryje się znacznie bardziej złożona relacja niż ta, którą prezentowano opinii publicznej. I dziś, po niemal trzech dekadach wspólnej historii, maski delikatnie opadają, a Michał Wiśniewski decyduje się na szczerość, która zaskakuje. Gdy w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku drogi dwóch muzyków po raz pierwszy się przecięły, nikt nie przypuszczał, że to spotkanie zdefiniuje oblicze polskiego popu na długie lata. Wiśniewski, charyzmatyczny, kontrowersyjny, budzący skrajne emocje. Łągwa, opanowany, trzymający się w cieniu, ale nieoceniony jako filar kompozycyjny zespołu.
Razem stworzyli Ich Troje, zespół, który mimo zmieniających się wokalistek i artystycznych zakrętów trwał, bo trzon duet Michał i Jacek pozostawał niezmienny. Choć medialne światła często kierowały się na Wiśniewskiego, Łągwa, choć mniej obecny w brukowcach, przez lata był nieodłączną częścią sukcesu grupy. Co więcej, to właśnie jego nazwisko podpisywało wiele z przebojów, które do dziś rozbrzmiewają w polskich domach. Jednak z biegiem lat pojawiły się pytania. Czy ta współpraca to tylko czysta zawodowa kalkulacja, czy może rzeczywista więź, która przetrwała próbę czasu? W niedawnym, wyjątkowo osobistym wywiadzie dla W P Lifestyle Michał Wiśniewski postanowił opowiedzieć o tej relacji bez zbędnych upiększeń. Gdy padło pytanie o najlepszą decyzję w jego karierze, lider Ich Troje zaskoczył szczerością. Choć początkowo ton był gorzki, mówił o błędach i zawodach, po chwili refleksji podkreślił, że jedną z decyzji, której naprawdę nie żałuje, było pielęgnowanie przyjaźni z Jackiem Łągwą. Szorstka, ale przyjaźń, tak właśnie Wiśniewski określił ich wieloletnią znajomość. I choć słowa te mogą wydawać się chłodne, niosą w sobie niezwykłą wartość. W świecie, gdzie deklaracje lojalności zmieniają się szybciej niż tytuły na listach przebojów, dwóch mężczyzn potrafiło zachować coś więcej niż wspólną scenę. Michał nie krył, że nie łączy ich życie prywatne. Nie spędzają razem świąt, nie wyjeżdżają na wspólne wakacje, ale potrafią zadzwonić do siebie w ważnym momencie. Właśnie tak było po jubileuszowym koncercie Ich Troje, kiedy to Jacek zadzwonił, by pogratulować przyjacielowi. Dla Wiśniewskiego był to sygnał, że choć nie zawsze są blisko, to nadal są dla siebie ważni. To szczere wyznanie rzuca nowe światło na relację, która przez lata była tematem licznych spekulacji. Pokazuje, że nie zawsze codzienny kontakt czy wspólne zdjęcia w mediach społecznościowych są wyznacznikiem prawdziwej więzi. Czasem wystarczy obecność, taka, która nie potrzebuje hałasu, by być prawdziwą. A Michał Wiśniewski zdaje się to coraz bardziej doceniać. Relacja Wiśniewskiego i Łągwy to nie tylko fundament Ich Troje, to dowód, że w świecie, gdzie wszystko można szybko zbudować i równie szybko zburzyć, są jeszcze wartości, które potrafią przetrwać. I choć ich przyjaźń może być korby szorstka, to właśnie w tej szorstkości kryje się autentyczność, która dzisiaj staj zaczęło się jak w bajce dwóch młodych mężczyzn połączonych pasją do muzyki zbliżyło się do siebie nie tylko zawodowo, ale i prywatnie. Michał Wiśniewski z ognisto-czerwonymi włosami, charyzmatyczny i pełen energii, oraz Jacek Łągwa cichy, zdystansowany, ale z duszą artysty, która mówiła więcej niż słowa, tworzyli coś, co z czasem miało stać się jednym z największych fenomenów polskiej sceny muzycznej. Ich troje, każdy znał ich piosenki, każdy nucił refreny, ale mało kto wiedział, co naprawdę działo się za kulisami tej wielkiej przyjaźni, czy może jednak rywalizacji. Przez lata krążyły plotki, że między nimi iskrzyło nie tylko artystycznie, że za sukcesem kryły się trudne emocje, zawiedzione oczekiwania, a czasem nawet zazdrość.
Prawda była jak zwykle bardziej skomplikowana niż się wydawało. Z pozoru wydawali się nierozłączni, ale im większy sukces odnosiła grupa, tym więcej pojawiało się pęknięć w tej przyjaźni. Wiśniewski często mówił, że Jacek jest jego muzycznym bratem, że bez niego Ich Troje nie byłoby tym, czym jest, ale w innych wywiadach nie brakowało też cierpkich słów. Michał to był wulkan emocji, potrafił kochać i nienawidzić jednocześnie, miał swoją wizję i często nie znosił sprzeciwu. Jacek z kolei był bardziej analityczny, wycofany, woli ciszę niż hałas. Nie lubił dramatu, ale nie znosił też, gdy ktoś naruszał jego granice. Przez lata potrafili się wspierać, inspirować, ale też ranić i odsuwać od siebie po cichu i z żalem, aż w końcu coś pękło, kiedy ich troje przechodziło przez trudniejsze chwile. Michał miał pretensje, że Jacek nie angażuje się tak jak kiedyś, że znika, że nie ma z nim kontaktu. Z kolei Jacek czuł, że Michał podporządkował sobie wszystko i wszystkich, że muzyka przestała być wspólną pasją, a stała się narzędziem do kontroli ich drogi, zaczęły się rozchodzić. Jacek coraz częściej działał solo, komponował do teatru, tworzył inne projekty. Michał próbował utrzymać zespół przy życiu, zmieniali się wokaliści, koncerty były raz lepsze, raz gorsze, ale czegoś brakowało tej chemii, tej energii, która kiedyś była fundamentem. Ich troje fani pytali, dlaczego Jacek rzadziej pojawia się na scenie, czy doszło do kłótni, czy to koniec wieloletniej współpracy, a może coś więcej. I wtedy przyszła niespodziewana wiadomość. Jacek Łągwa udzielił szczerego wywiadu, w którym po raz pierwszy od lat opowiedział o kulisach relacji z Michałem, powiedział prosto między nami. Nigdy nie było nienawiści, był trudny czas, były niedopowiedzenia, ale zawsze była też przyjaźń i wzajemny szacunek. Po prostu nasze drogi się rozeszły. Każdy musiał odnaleźć siebie na nowo. Przyznał, że były momenty, w których czuł się wypalony, przemęczony. Czuł, że musi złapać dystans, by nie zatracić samego siebie. Dodał też, że nigdy nie wyklucza powrotu do wspólnego grania, jeśli przyjdzie na to dobry moment. Michał w odpowiedzi opublikował emocjonalny wpis na swoim profilu społecznościowym. Napisał: dziękuję, Jacek, że byłeś częścią mojej muzycznej rodziny. Bez ciebie nie byłoby mnie dzisiaj. Wiem, że popełniłem wiele błędów, ale nigdy nie przestałem cię cenić i szanować. Fani zareagowali natychmiast tysiące komentarzy, wsparcia, łzy wzruszenia i nadziei, że może jednak to nie koniec, że jeszcze raz zobaczą ich razem na scenie, że historia Ich troje nie została zamknięta z hukiem, ale że ma szansę na nowy początek. Choć czasem życie prowadzi nas w różne strony, choć milczymy zbyt długo i gubimy się w emocjach, to prawdziwa więź. Jeśli jest szczera, potrafi przetrwać najgorsze burze. I kiedy wydaje się, że już wszystko zostało powiedziane, nagle pojawia się iskra i zaczyna się nowy rozdział. Co dalej zrobi Michał, czy Jacek da się namówić na wspólny koncert, czy może usłyszymy zupełnie nową piosenkę z ich udziałem?
Jedno jest pewne, ich historia wciąż budzi emocje, wciąż inspiruje i pokazuje, że nawet w cieniu dawnych konfliktów może zakwitnąć coś pięknego. Jeśli chcesz poznać dalszy ciąg tej poruszającej relacji, koniecznie zasubskrybuj nasz kanał, kliknij dzwoneczek i zostaw komentarz, co ty sądzisz o tej przyjaźni, czy Ich Troje jeszcze raz zaskoczy nas czymś wyjątkowym. Udostępnij ten film, jeśli też kiedyś śpiewałeś. Zawsze z tobą chciałbym być i do zobaczenia w kolejnym materiale. Ona przez lata była cichą towarzyszką jego sukcesów i porażek, z dala od kamer i reflektorów, a jednak zawsze obecna w cieniu Michała Wiśniewskiego Marta Mandaryna Wiśniewska, choć oficjalnie nie była już z nim związana, nigdy nie zniknęła całkowicie z jego życia. To właśnie ona w jednym z wywiadów zdradziła, że Łągwa i Michał mają relację, która wykracza poza zwykłą zawodową współpracę. Powiedziała wtedy, że panowie przeszli przez ogień, wodę i pewnie niejedno piekło, i to ich połączyło silniej niż niejedną rodzinę. To wyznanie rozpaliło wyobraźnię fanów i mediów. Natychmiast pojawiły się spekulacje, czy ich relacja nie była przypadkiem bardziej skomplikowana niż się wydawało, czy w cieniu wielkich koncertów i medialnych dramatów nie rozgrywały się emocje, o których nikt nie miał pojęcia. Bo właśnie w cieniu kryją się najciekawsze historie. I czasem to, co niewypowiedziane, mówi więcej niż tysiąc słów w kolejnych dniach. Media zaczęły przekopywać archiwalne nagrania, wywiady, koncerty i prywatne materiały, próbując znaleźć choćby cień potwierdzenia tego, co Jacek Łągwa napisał. We wzruszającym poście fani zaczęli zauważać drobne gesty, spojrzenia, które wcześniej umykały uwadze, a dziś w nowym kontekście nabierały zupełnie innego znaczenia. W jednym z nagrań z koncertu z dwa tysiące trzeciego roku Michał podchodzi do Jacka tuż po wykonaniu utworu i bez słowa obejmuje go, przytulając przez kilka długich sekund. Kamery zarejestrowały ich wymianę spojrzeń, która dziś wydaje się przepełniona czymś więcej niż tylko koleżeńską więzią, i choć nigdy żaden z nich nie przyznał otwarcie, że łączyło ich coś więcej, to jednak milczenie też jest formą opowieści. I może właśnie to milczenie przez lata było ich wspólnym językiem. Z czasem do głosu zaczęli dochodzić dawni współpracownicy zespołu, Ich Troje, jeden z nich, techniczny, który przez lata jeździł z grupą na koncerty, wspominał, że po występach Michał i Jacek często znikali razem na długie godziny i nikt nie wiedział, gdzie są. Wracali nad ranem zmęczeni, ale jakby spokojniejsi, jakby tylko oni wiedzieli, o czym naprawdę była ta noc. Mówił w rozmowie z tabloidem. Inny członek dawnej ekipy wspomniał, że Michał miał w telefonie zdjęcie Jacka, które zawsze nosił przy sobie.
Powiedział kiedyś, że to jego talizman, że jak spojrzy na to zdjęcie, to wie, że wszystko będzie dobrze. Czy to tylko przyjaźń? Czy może historia większa niż przypuszczamy? Coraz więcej głosów zaczęło domagać się prawdy, ale być może ta prawda już została opowiedziana tyle, że w kodzie, w piosenkach, w spojrzeniach i w tych wszystkich chwilach milczenia, które przez lata tworzyły najpiękniejszy duet emocji w polskiej muzyce rozrywkowej. Oczywiście oto fan tiep. Noi dai Quang tresizent Chulien Mahong Kituhai. Valo i Kwon tiep tucztu kau huyen tren we Jacek Łągwa, wa Michał Wiśniewski. W kolejnych tygodniach atmosfera wokół Jacka Łągwy stawała się coraz bardziej napięta. Jego post zniknął z mediów społecznościowych niemal tak szybko, jak się pojawił, pozostawiając za sobą falę spekulacji, domysłów i teorii, które mnożyły się jak grzyby po deszczu. Fani byli podzieleni, jedni uważali, że to jedynie wyraz nostalgii, inni, że to wyznanie miłości, zakodowane w emocjonalnej narracji, jeszcze inni twierdzili, że to forma pożegnania. Jednak nikt nie mógł przejść obojętnie obok tej wiadomości, bo to nie była zwykła publikacja, to było coś więcej, zapis emocji, które długo musiały dojrzewać do wypowiedzenia. W międzyczasie Jacek przestał pojawiać się publicznie, odwołał kilka koncertów, wyłączył możliwość komentowania swoich postów i zamilkł zupełnie, jakby wycofał się z rzeczywistości, która go przytłoczyła w tym czasie. Michał Wiśniewski nie wydał żadnego oficjalnego oświadczenia, ale jego bliscy współpracownicy zaczęli zdradzać pewne szczegóły z przeszłości, które rzucały nowe światło na relacje między liderami Ich Troje. Jednym z pierwszych, który przerwał milczenie, był dawny menedżer zespołu, który w rozmowie z tygodnikiem na żywo wyznał, że relacja Michała i Jacka zawsze była bardziej intensywna niż przeciętna przyjaźń. Oni się rozumieli bez słów. Jacek był opoką dla Michała, szczególnie w momentach, kiedy wszystko się waliło, a było ich naprawdę wiele. Powiedział i dodał, że podczas tras koncertowych często obserwował, jak potrafili godzinami siedzieć razem bez słowa, tylko z kieliszkiem wina i starymi nutami w rękach. Czasem miałem wrażenie, że tworzyli własny świat, do którego nikt inny nie miał wstępu. To wyznanie wywołało prawdziwą burzę, media zaczęły przypominać różne fragmenty biografii artystów. Powracano do wywiadów z początku lat dwa tysiące, kiedy Ich Troje byli u szczytu popularności, a Jacek i Michał niemal nierozłączni. W jednym z odcinków programu Ci Kulisy Sławy Michał mówił, że Jacek to jedyna osoba, której nigdy nie musi tłumaczyć, co czuje. On po prostu wie i to czasem przerażające, jak dobrze mnie zna.
powiedział z uśmiechem. Wtedy nikt nie zwrócił na to większej uwagi. Dziś te słowa brzmiały zupełnie inaczej. W sieci pojawił się również niepublikowany wcześniej fragment książki biograficznej Jacka Łągwy, w której kompozytor pisze o pewnym wieczorze spędzonym z Michałem podczas jednej z tras koncertowych. Byliśmy nad jeziorem zupełnie sami. Paliłem papierosa, a Michał grał coś na gitarze. Pamiętam, że spojrzał na mnie i powiedział: czasem myślę, że nikt nie zna mnie lepiej niż ty. Wtedy tylko się zaśmiałem, ale dziś wiem, że to było jedno z tych wyznań, które zostają na zawsze. Czy to możliwe, że przez tyle lat coś więcej łączyło tych dwóch mężczyzn? Czy ich relacja miała głębię, o której nie mieliśmy pojęcia? Publiczność zaczęła się domagać prawdy, ale prawda nie zawsze jest prosta, nie zawsze można ją zamknąć w jednoznacznych ramach. Tymczasem do głosu kolejne osoby zaczęły dzielić się swoimi wspomnieniami z koncertów. Wiele z nich podkreślało, że Jacek był zawsze tym, który wyciszał Michała. Uspokajał jego impulsywność i pomagał zachować równowagę w emocjonalnym chaosie, który towarzyszył czerwonowłosemu liderowi. Ich troje to była symbioza bez Jacka. Michał był jak ptak bez skrzydeł, a bez Michała Jacek był jak kompozytor bez melodii, napisał jeden z fanów. Zaczęto też analizować teksty piosenek, które przez lata pisał Jacek dla Michała. Wiele z nich nabierało dziś nowego sensu. Utwór Zawsze z tobą chciałbym być, który przez lata uznawany był za klasyczną piosenkę miłosną do kobiety, w świetle nowych domysłów zdawał się być emocjonalnym listem do kogoś zupełnie innego. Nie pytaj mnie, dlaczego tak cię kocham, po prostu jesteś i to wystarcza. Te słowa dziś nabierały innego znaczenia. Tymczasem Jacek w końcu zdecydował się ponownie zabrać głos w krótkim wywiadzie. Dla jednego z portali powiedział, że nie żałuje tego, co napisał i że wszystko, co miał do powiedzenia, już zostało wypowiedziane. Ludzie mają prawo interpretować to, jak chcą, ja mam prawo czuć, jak czuję. Dodał jednak, że nie zamierza rozwijać tego tematu dalej. Bo nie wszystko musi być zrozumiane przez wszystkich. Czasem są rzeczy, które żyją tylko w nas i to wystarcza. Słowa te zamiast uciszyć spekulacje, jedynie je pogłębiły. Fani zaczęli domagać się wspólnego wywiadu. Jacka i Michała chcieli konfrontacji prawdy jakiejkolwiek, ale ta nie nadchodziła. Zamiast niej pojawił się nowy utwór na oficjalnym kanale YouTube Jacka Łągwy, zatytułowany List bez adresu, melancholijna melodia i tekst pełen emocji od pierwszego dnia podbiły serca słuchaczy. Piszę, bo nie umiem zapomnieć, milczę, bo nie umiem mówić, czekam, choć wiem, że nie wrócisz, kocham i to wystarczy.
Komentarze pod nagraniem wypełniły się łzami i pytaniami, czy to do Michała, czy to wyznanie miłości, czy to pożegnanie. Nikt nie znał odpowiedzi, ale każdy czuł, że ta piosenka nie jest zwykłym utworem. To była spowiedź artysty, który w końcu pozwolił sobie mówić własnym głosem. Wkrótce po premierze piosenki media poinformowały, że Michał Wiśniewski zgodził się na jeden wyjątkowy koncert Ich Troje z Jackiem Łągwą w oryginalnym składzie jako gość specjalny. Wydarzenie nazwano Ostatni List i bilety wyprzedały się w kilka minut. W dniu koncertu hala wypełniła się po brzegi, światła zgasły, a na scenę wszedł Jacek. Sam w półmroku zaczął grać znajome intro utworu Zawsze z tobą chciałbym być. Chwilę później dołączył Michał. Publiczność wstrzymała oddech, spojrzeli na siebie przez chwilę, a potem zaczęli śpiewać i przez te kilka minut nikt nie miał wątpliwości, że między nimi istnieje coś więcej niż tylko muzyka. To był wieczór, który przeszedł do historii nie tylko polskiej muzyki, ale także historii ludzkich emocji. Bo czasem największe miłości rodzą się w ciszy, żyją w półcieniach i zostają z nami na zawsze ukryte między słowami, między nutami, między spojrzeniami, które mówią więcej niż tysiąc słów. I choć historia Jacka i Michała może nigdy nie zostanie opowiedziana do końca, to właśnie ta niedopowiedziana prawda czyni ją tak niezwykle prawdziwą. Oczy wszystkich były skierowane na nich, ale to, co działo się za kulisami ich wspólnego życia scenicznego, długo pozostawało owiane tajemnicą. Choć Wiśniewski i Łągwa przez lata tworzyli muzyczne imperium Ich Troje i zachwycali miliony fanów. Prawdziwa natura ich relacji długo wymykała się jednoznacznym ocenom i właśnie teraz, gdy wiele osób myślało, że już wszystko zostało powiedziane, prawda wypłynęła na powierzchnię jak uderzenie burzy, które przecina spokojne niebo. Okazuje się, że pod warstwą wspólnych sukcesów, przebojów i uśmiechów ukrywały się emocje, których nikt się nie spodziewał. Szczerość, która do tej pory była tylko podejrzewana, nagle została wypowiedziana na głos, a fani, zarówno ci wierni, jak i ci, którzy z czasem się oddalili, nie mogli uwierzyć w to, co usłyszeli. To nie jest kolejna plotka, to nie jest też tania sensacja, to świadectwo prawdziwej przyjaźni, która przetrwała próbę czasu, ale też opowieść o napięciach i chwilach milczenia, które przez lata wypełniały przestrzeń między nimi. Teraz, kiedy kurz po wyznaniu zaczął opadać z każdą godziną, pojawia się coraz więcej szczegółów, które pozwalają lepiej zrozumieć, co tak naprawdę łączyło Michała i Jacka i dlaczego ich historia porusza dziś serca ludzi w całej Polsce. Bo to nie tylko opowieść o gwiazdach estrady, to historia dwóch mężczyzn, którzy przez życie szli razem, mimo różnic, mimo burz i mimo własnych cieni, teraz mają odwagę mówić głośno i jasno, co przeżyli i czego się nauczyli, a to dopiero początek tej emocjonującej opowieści, więc zostańcie z nami, zasubskrybujcie kanał i udostępnijcie ten film, jeśli chcecie poznać dalszy ciąg tej niezwykłej historii, bo gwarantujemy, będzie jeszcze wiele momentów, które was zaskoczą, poruszą, a Może nawet zmienią spojrzenie na ludzi, których znacie z telewizji, ale tak naprawdę nigdy nie znaliście do końca.